Parę kilometrów od Siemiatycz znajduje się Góra Grabarka, duchowe centrum polskiego prawosławia. Od ponad trzystu lat wierni przynoszą tu krzyże, modlitwy i nadzieję. Historia mówi, że wszystko zaczęło się w tysiąc siedemset dziesiątym roku, podczas epidemii. Mieszkańcy okolicy przynieśli tu krzyże i modlili się o ratunek. Epidemia ustała. Od tamtej pory Grabarka stała się miejscem pielgrzymek. Co roku w sierpniu tysiące wiernych wspinają się tu pieszo, w milczeniu niosąc krzyże, będące wotami dziękczynnymi lub błagalnymi. Na szczycie znajduje się cerkiew Przemienienia Pańskiego oraz cerkiew Ikony Matki Bożej Wszystkich Strapionych Radość. A wokół cerkwi las krzyży. Tysiące znaków wiary, nadziei i wdzięczności. Tu czas się zatrzymuje i nie sposób przejść obok tego miejsca obojętnie.
Cześć, jestem Magda. Każde miejsce, które poznaję, ma swoją duszę. Pomóż mi je pokazywać. Zostaw serduszko i zasubskrybuj kanał.